Pytanie na śniadanie.
Ile razy miałeś wrażenie, że tu nie pasujesz? Że chód przystankowej ławki nie jest dla ciebie? Że stworzony jesteś do czegoś innego? Jeśli czujesz to wyraźnie, może właśnie powinieneś coś zmienić. Może czeka na ciebie kariera superagenta? W życiu superagenta wszystko musi być super. Zacznijmy od samochodu.
Panie Marcinie, tak jak przypuszczałem, jest wszystko dobrze, ale brakuje mi paru gadżetów. Tu nie ma karabinów, tu nie ma kamuflażu. Potrzebuję tych rzeczy.
Wszystko jest kwestia ceny.
Ja nie mogę czekać.
To nie jest standardowe zamówienie, ale zrobimy co w naszej mocy, żeby było szybko.
Do laboratorium chyba, tak?
Jedziemy.
Dobry samochód wprowadzi nas na pewno na wyższy poziom, ale nie uczyni z nas super szpiegów. Do tego potrzebny jest zestaw gadżetów. Jeśli nie pracuje z nami Q i jego wydział, warto poszukać na własną rękę.
Osoba prosto z ulicy może przyjść do nas, nabyć sprzęt i wyposażyć się tak jak Bond. Mogę zaproponować dyktafony ukryte, rejestratory zamaskowane, urządzenia do podsłuchu na żywo, lokalizatory, wykrywacze również, żeby się zabezpieczyć przed inwigilacją.
O tak, z takim wyposażeniem będzie znacznie łatwiej. Teraz możemy spokojnie spotkać się z piękną agentką, ale zanim zaczniemy z niej sączyć informacje, kilka niezbędnych rad. Tu trzeba uważać, ten temat jest bardzo grząski.
Superagent to jest przede wszystkim bardzo pewny siebie mężczyzna, tak? On ma jakieś zadanie do wykonania i podobnie jest z kobietami, czyli on ma sprawiać wrażenie, najlepiej, żeby tak rzeczywiście było, że on wie, po co tam jest, że on wie, co do niej powiedzieć, nie zastanawiać się 15 minut, tak, tylko na dzień dobry, od razu zdecydowanie, konsekwentnie ciągnąć temat, tak żeby kobieta wiedziała, że ma do czynienia, prawda, z super facetem, tak, który jest przy okazji superagentem.
Każdy agent wcześniej czy później znajdzie się w hotelowym barze. Tam właśnie przełamuje się lody i zbiera najważniejsze informacje. Co zrobić jednak, żeby z tej potyczki wyjść obronną ręką?
Polecam dogadać się z barmanem, żeby robił takie słabsze drinki oczywiście. Wtedy wytrzymasz dłużej. Po drugie, pić małymi łykami tylko koktajle. No i po trzecie, robić większe przerwy.
Wyposażeni w taką wiedzę możemy spokojnie przejść w stan uśpienia i ukryć się w tłumie. Cierpliwie czekać na wezwanie centrali.
Pytanie na śniadanie.